Slashery to jeden z moich ulubionych gatunków filmowych. Wszystko przez to, że mamy połączenie intrygi, akcji, z reguły kreowanie bardzo ciekawej mitologii oraz seryjnego mordercy. Gdy przez ten pryzmat spojrzymy na Krzyk sześć, okazuje się, że to jeden z najlepszych filmów wewnątrz swojej franczyzy, a jednocześnie jeden z najlepszych slasherów, jakie pojawiły się w ostatnich dziesięciu latach. Gdy jednak będziemy chcieli rozkładać ten film na czynniki pierwsze, oczywiście, że dopatrzymy się kilku nielogiczności, niekonsekwencji i braków w niektórych aspektach. My jednak w tym materiale zajmiemy się zrecenzowaniem Krzyku sześć wewnątrz gatunku horrorowego, a także zajmiemy się analizą, o czym właściwie ten film mówi, czy jest jeszcze potencjał na stworzenie wewnątrz tej franczyzy kolejnych dobrych produkcji. Przygotowując się na premierę Krzyku sześć, postanowiłem zrobić sobie rewatch całej serii Scream, a więc wydaje mi się, że jestem dobrze przygotowany, aby porozmawiać sobie o całej franczyzie. I muszę przyznać, że reżyserzy tego filmu, czyli Matt Bettinelli-Olpin i Tyler Gillett, świetnie poradzili sobie z ogromnym dziedzictwem całej franczyzy. Świat stworzony przez Wes'a Cravena żyje wewnątrz już dwóch filmów stworzonych przez duet Bettinelli-Olpin-Gillett. I o ile przy Krzyku dwa tysiące dwudziestego drugiego byłem delikatnie zawiedziony historią, jej rozwiązaniem, a także motywami ujętymi wewnątrz tej fabuły, o tyle teraz widzę dość dużą spójność pomiędzy częściami cztery, pięć i sześć. Już wam tłumaczę. Oryginalna trylogia Krzyku to filmy, które same w sobie są nowym gatunkiem, bardzo samoświadomą historią, opowiadającą i rozkładającą horror slasherowy na czynniki pierwsze, szczególnie biorąc pod uwagę to, że twórcą pierwszej trylogii Krzyku jest sam Wes Craven, czyli ikona gatunku slasherowego, tak części cztery, pięć i sześć zaczynają komentować to, co zostało już skomentowane wcześniej, dodając jednak od siebie współczesne odniesienia dotyczące przestrzeni kulturalnej, kulturowej, a także rozrywkowej i medialnej. Zdaję sobie doskonale sprawę, że Krzyk cztery jest tak naprawdę takim sierotą wewnątrz tej serii, ale jednocześnie widzimy już w filmie z dwa tysiące jedenastego roku, że zaczyna on komentować współczesność. Jill Roberts, grana przez Emmę Roberts, chce stworzyć dzięki mediom społecznościowym, dzięki live streamowi wizerunek nowej Final Girl, która odbierze ten status wewnątrz uniwersum Sidney Prescott. Takie było założenie i do użycia tej nieprawdziwej narracji posłużyły wówczas rodzące się media społecznościowe. W Krzyku pięć mamy Richiego, który był kwintesencją toksycznego fandomu, który żądał przywrócenia świetności swojej ukochanej serii filmów, czyli filmów Stab, dźgnięcie albo z jakiegoś powodu w polskim tłumaczeniu nóż, i był gotowy posunąć się do wszystkiego, by ten cel osiągnąć. Tutaj oczywiście mały spoiler, jeśli ktoś nie widział Krzyku dwa tysiące dwudziestego dwa. W tej części, w części szóstej, mamy kolejne skomentowanie rzeczywistości. Tym razem ponownie tworzenie sztucznej narracji za pośrednictwem tradycyjnych mediów. Narracje tworzą ci, którzy przeżyją, a więc tylko ci, którzy są w stanie przeżyć ataki Ghostface'a, mogą powiedzieć medium, co wydarzyło się naprawdę. I tutaj wydaje mi się, że film uderza bardzo mocno w polaryzację mediów w Stanach Zjednoczonych, skupiając się na wbiciu szpileczki stacji, jaką jest Fox News. Zajmijmy się teraz samym Krzykiem sześć, bo jest to kontynuacja historii rozpoczętej Legacy sequelem albo też requelem w filmie Krzyk dwa tysiące dwudziesty dwa albo po prostu w filmie Krzyk pięć. Mamy roczny przeskok w czasie. Siostry Carpenter wraz z Mindy i Chadem przeniosły się do Nowego Jorku, Tara rozpoczyna studia, a Samantha robi wszystko, aby zaopiekować się młodszą siostrą i nie dopuścić do powtórzenia masakry z Westboro. Oczywiście, jak możemy się domyślić, bo w końcu oglądamy film Krzyk sześć, Ghostface uderza ponownie i od samego początku czuć, że ten film ma zupełnie inny klimat niż wszystkie poprzednie części. Na początku nie byłem pewien, czy to dobrze, bo Krzyk sześć wydawał mi się bardzo bliski klimatem nowej trylogii Halloween. A jak wiemy, po znakomitym rozpoczęciu Halloween, kolejne części, czyli Halloween Zabija i Halloween Finał, już tak dobre nie były. W Krzyku sześć widać budżet, który wynosi trzydzieści pięć milionów dolarów, co niekoniecznie jest dużym atutem w kontekście slasherów, które opierają się na pomysłowości twórców. Śmiem jednak twierdzić, że Krzyk sześć jest naprawdę dobrym filmem wewnątrz gatunku, który jest. Same oceny filmu, chociażby na agregacie, jakim jest Rotten Tomatoes, przypomnijmy sobie, który zlicza procent pozytywnych recenzji, wskazuje, że jest to trzeci najlepszy film w serii po oryginalnym Krzyku, a także Krzyku dwa, choć różnice są naprawdę znikome. I oczywiście dla fanów serii, którzy wyłapują drobne elementy nawiązujące do przeszłych filmów, ten film będzie naprawdę perełką i filmem genialnym. No, dla mnie jest, patrząc właśnie przez pryzmat slasherów. Co prawda największym zarzutem pod adresem tego filmu jest to, że drugi akt nie potrafi zdecydować się na ton. Mamy bardzo wiele metakomentarza, co jest oczywiste dla filmów serii Krzyk, ale również dość sporo dramatycznych scen, jak i scen iście komediowych. Wydaje mi się, że powoli przechodzimy w Krzyku, szczególnie w tej Legacy trylogii, bo prawdopodobnie niedługo doczekamy się informacji o Krzyku siedem, zmiany w kierunku nowoczesnego tworzenia horrorów, bycia przystępnym dla szerokiej publiczności, co z jednej strony trochę mnie niepokoi, z drugiej jednak pokazuje, że jest to dobry kierunek, jeśli chodzi o marketing. Na moim seansie sala była wypełniona do ostatniego miejsca i wszyscy przyszli na ten film prawdopodobnie za sprawą rosnącej sławy Jenny Ortegi, ale jednocześnie nie mam nic przeciwko, jeśli to ma oznaczać, że doczekamy się zakończenia trylogii w wykonaniu Bettinelliego, Olpina i Gillett. Teraz, nadal pozostając odrobinę w sferze fanboyowania, zajmijmy się tak naprawdę tym filmem. Co w nim wyszło, a co niekoniecznie. Krzyk od zawsze próbuje wywracać do góry nogami nasze oczekiwania. Tak jest również w tym filmie. Krzyk cztery miał trzy sceny będące filmem w filmie. Krzyk sześć natomiast dwukrotnie na początku filmu wykonuje pierwszą rzecz, którą wykonują filmy z serii Krzyk, czyli zabija osobę na tyle popularną, że wydawałoby się, że powinna w tym filmie dotrwać do końca. Oczywiście tutaj bez żadnych spoilerów, ale mimo wszystko z jednej strony podobało mi się, a z drugiej było już zbyt mocnym wtłaczaniem metakomentarza w mózgi widzów. To, co mi się bardzo podobało, to to, że w tym filmie, a seria Krzyk nigdy nie słynęła z tego, że była straszna, pojawiają się momenty, które budują napięcie w taki sposób, że zaczynamy wciskać się w fotele. W zwiastunie widzimy scenę w metrze, która tak naprawdę jest dwoma scenami, bo nasi bohaterowie się rozłączają przez przypadek. Natomiast to, jak zbudowane jest napięcie i klimat tej sceny, która jest swoją drogą przepełniona easter eggami ze świata slasherów i horrorów, i jak kończy się ta scena, w którą zaangażowana jest przede wszystkim Mindy, czyli nowy odpowiednik Randiego, bo tak właściwie to siostrzenica Randiego, pokazuje, że jest w tej franczyzie potencjał czysto horrorowy i chciałbym mocniejszego wykorzystania tego w przyszłości. Wiele recenzji mówi o tym, że Krzyk sześć za bardzo skręca w stronę wykorzystania dziedzictwa całej serii i tym samym próbuje być zbyt mądry i mądrzejszy niż tak naprawdę jest, jednocześnie próbując tym właśnie wykorzystaniem wszystkich przeszłych części zamazać swoje braki. I ja te braki dostrzegam, bo wspomniałem już o niekonsekwentnym klimacie i tonie, o tym, że faktycznie są momenty, w których za mocno się zatrzymujemy i momenty, które sprawiają wrażenie, że ten film ma jakieś sceny tylko dlatego, aby osiągnąć dwugodzinny runtime, dlatego, że wszystkie poprzednie części trwały od godziny pięćdziesiąt sześć do dwóch godzin i pięciu minut. Ten film trwa dwie godziny i dwie minuty, co dla jednych będzie wadą, dla innych niekoniecznie. A kolejną rzeczą, która łączy te legacy sequele z oryginalnymi filmami, są postacie powracające. Legacy Characters. W tej części nie mamy Sidney Prescott. Aktorka Neve Campbell nie chciała powrócić do roli Final Girl, pierwotnej Final Girl, ale film traktuje jej postać na tyle łagodnie, że jeśli Campbell zmieni zdanie, jej powrót jest sprawą otwartą. Natomiast mamy po raz kolejny w tym filmie Gale Weathers, czyli Courteney Cox, a także powraca Hayden Panettiere, która w Krzyku cztery grała Kirby Reed. Nie wiedzieliśmy po Krzyku cztery, co dzieje się z Kirby, bo jej wątek został dość mocno ucięty. Okazuje się teraz, że nie chciała być ofiarą i postanowiła stać się agentką F B I, której potwory będą się bać. Jej rola jest mniejsza niż można się spodziewać, aczkolwiek jest kluczowa w kontekście finału. Ten film, z racji tego, że reżyserzy są raczej zaznajomieni z historią serii, po raz kolejny ma kilku ghost face'ów. Nie będę mówił wam ilu, ale więcej niż jednego, co było oczywiście chyba największą wadą Krzyku trzy. Ten film też dość mocno wygląda jak klamra dla całej serii. Wracają nie tylko postacie z poprzednich filmów, ale mamy również odniesienia do wszystkich części, cofając się aż do roku dziewięćdziesiątego szóstego i oryginalnego Krzyku. To sprawia, że ten film jest takim endgame tej franczyzy. I mówię to ze świadomością, że na pewno w niedługim czasie doczekamy się informacji o Krzyku siedem, który tak naprawdę powinien być zamknięciem Legacy trylogii, powinien być ostatnim filmem na jakiś czas, bo nie wiem, Czy da się ze smakiem ciągnąć tę historię w nieskończoność? Siódma część będzie dobrym momentem, aby dać odetchnąć widzom i tej serii na jakiś czas i być może kiedyś pomyśleć o kontynuacji. Zajmijmy się teraz Nowym Jorkiem, bo Nowy Jork jest tą wielką zmianą, o której mówili reżyserowie i aktorzy, promując ten film, ponieważ wynosimy się z małego miasteczka Westboro w Kalifornii do wielkiego miasta, jakim jest Nowy Jork. I zastanawiałem się, czy faktycznie ta zmiana otoczenia doda czegoś tej serii, bo pamiętajmy, wielkie miasto sprawia, że każdy może być mordercą. Nie tylko lokalni mieszkańcy małego miasteczka, ale każdy z kilku milionów ludzi może stać się Ghostface'em, zostać zainspirowany wydarzeniami z Woodsboro, a także serią filmów Stab i zostać zabójcą w masce ducha. Jakoś nie do końca czuję, żeby zmiana otoczenia była w ogóle potrzebna. Oprócz wspomnianej sceny w metrze i mnóstwa ludzi na ulicach, z których każdy faktycznie może być Ghostface'em, nie wykorzystano za bardzo tego krajobrazu, jakim jest Nowy Jork. I o ile sekwencje w wielkich budynkach, w przeszklonych wieżowcach, w których może czaić się Ghostface i czai się Ghostface, są faktycznie spektakularne, ale nie bardzo wpływa to na zmianę klimatu czy zmianę rozwoju fabuły w tej części. Mamy oczywiście spektakularny finał, dlatego też wspomniałem o nawiązaniu do Endgame tej serii, gdzie zbiegają się historie wszystkich dziewięciu zabójców, którzy ubierali maski Ghostface'a, a bohaterki z Sam i Tarą na czele przestają być ofiarami, a stają się łowczyniami. Bo wiemy, że Samantha ma od jakiegoś czasu wizję swojego ojca, czyli pierwszego oryginalnego mordercy z Woodsboro, Billy'ego Loomisa, ale ten film w finale trochę za sprawą powracających wizji, a trochę z powodu chęci obrony Tary, zamienia się ze slashera w revenge story, co mi się również bardzo podobało. Zwierzyna zamienia się w łowcę. I właśnie w tym aspekcie upatruję jeszcze możliwości tego, że Krzyk siedem z powodu rozpędu po Krzyku dwa tysiące dwudziestego dwa i Krzyku sześć będzie naprawdę przyzwoitym filmem, który powinien zamknąć tę serię na jakiś czas. Ważne jest również to w kontekście samej Samanthy, że media, o których już wspomniałem, przeinaczają narrację I zaczynają zadawać pytanie, czy Samantha była ofiarą, czy być może była oprawcą. Wszak to Samantha zabiła Richiego podczas kolejnej masakry w Woodsboro, więc czy naprawdę była ofiarą, czy być może sprzedała medium swoją narrację. I ten wątek przewija się przez cały film, dodając smaczku i tworząc ten główny przewodni motyw Krzyku sześć. Czy udaje się go dobrze zamknąć? Nie do końca, ale jednocześnie nie kłuje to tak mocno w oko, żeby przeszkadzało cieszyć się seansem. Na koniec jedna drobna rzecz. Seria Krzyk raczej słynie z tego, że dość łatwo szybko zorientować się, kto jest potencjalnym Ghostface'em i w tym przypadku jest tak samo. Nie upatrywałbym raczej potencjału i mocy Krzyku sześć w wielkim twiście, a raczej w tym, jak skrupulatnie dopracowywany jest ten twist, sprawiając, że większość tych drobnych twistów po drodze działa, sprawia, że myślimy o nich w kontekście faktycznie dobrze jest to napisane. Ja śmiem twierdzić, że Krzyk sześć jest naprawdę dobrym filmem w kontekście kina gatunkowego, jakim jest, i jednym z najlepszych krzyków w historii serii. A teraz chciałbym usłyszeć, co wy sądzicie o Krzyku sześć. Czy poszliście do kina na Krzyk sześć wyłącznie dla Melissy Barrery i Jenny Ortegi, czy być może jesteście fanami serii i po obejrzeniu tego filmu macie zupełnie odmienne odczucia? Czekam na was w komentarzach. Bardzo wam dziękuję i widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Trzymajcie się. Cześć.